Przed trzema laty, w roku dwa tysiące dwudziestym, prowadziłem rekolekcje wielkopostne w pewnej miejscowości niedaleko Krakowa. Moją uwagę przykuła w kościele pewna kobieta, która odbiegała znacznie od innych urodą, sposobem ubierania się. Była to niespełna czterdziestoletnia kobieta i była na każdej nauce. Któregoś dnia zapytałem przy stole proboszcza, kto to jest ta pani, która przychodzi na te nauki. Generalnie to byli starsi ludzie, trochę dzieci, bardzo mało ludzi w średnim wieku. Odpowiedział, taka bizneswoman tutaj w naszej miejscowości, mówi, bardzo aktywna religijnie, udzielająca się na polu wiary. Ucieszyłem się, ponieważ to, że jestem w kościele i jestem księdzem, ma swoją historię. Kiedyś, gdy się nawróciłem i trafiłem do wspólnoty modlitewnej, zobaczyłem tam ludzi młodych, mężczyzn, kobiety, ładnie ubrane, zrobione, jak to się mówi. Mi się Kościół kojarzył z taką geriatrią i z dziwnymi ludźmi, nawiedzonymi ludźmi. I to mnie odstręczało od Kościoła. Nie chciałem w tym brać udziału, nie chciałem w tym uczestniczyć. To nie było to, co mi odpowiadało. A tamci ludzie, inteligentni, biznesmeni, ludzie, którzy żyją w świecie, ale zarazem są w Kościele, w moich oczach podnosili jego wartość. Ale nie o tym chcę dzisiaj mówić. Wracam do tej kobiety. Wyjechałem z tej parafii, a rok bodajże później proboszcz do mnie przedzwonił i mówi: słuchaj, mam sporo intencji, wiem, że jesteś na urlopie zdrowotnym, że potrzebujesz wsparcia. Nie chciałbyś odprawić tych intencji, bo ja w parafii nie mam takich możliwości. Zgodziłem się oczywiście. On mówi, mogę dać twój numer telefonu komuś, to ktoś do ciebie przedzwoni, to sobie ustalicie. Nie ma problemu. Przedzwoniła do mnie kobieta, przedstawiła się. Oczywiście pomogłem jej wtedy i następnym razem i tak się nawiązała nasza relacja. Kiedyś mi przysłała zdjęcie z nart. Spojrzałem i skojarzyłem sobie, że jest to ta osoba, którą widziałem w kościele podczas tych rekolekcji.
W ten wtorek trafiła do szpitala. W środę miała siedemnastą z kolei operację. Jest bardzo chora. Kwestia nowotworowa. Podziwiam ją za jedną rzecz, szczególnie za jej wiarę. Wyobraźcie sobie, że będąc tak poważnie chora, ona się nigdy nie poddała. Jest aktywna fizycznie, jeździ na rowerze, na nartach biegowych. Jeszcze kilka dni przed operacją przedzwoniła do mnie i mówi: wiesz, kupiłam sobie nowe biegówki. I jak tylko wyjdę ze szpitala i nabiorę sił, to chcę wziąć udział w jednym z największych wydarzeń w biegach narciarskich, które się odbywa we Włoszech, w Dolomitach, Marcialonga. To taki długi dystans, około siedemdziesiąt kilometrów. Startują w nim zawodowcy i coraz częściej amatorzy. Jest to jej marzeniem i konsekwentnie do tego dąży. Jej stan zdrowia na to nie pozwala, ale ona pokonuje kolejne granice i idzie dalej przez życie. Wielu z nas, ja sam, boli mnie szyja, jestem zdenerwowany, nie chce mi się wielu rzeczy, a to jest pryszcz wobec tego, czego ona doświadcza. Ma ogromną wiarę, wiarę w Boga, wiarę w Bogu i wierzy, że wszystko będzie dobrze. Jest aktywna, gdy chodzi o rekolekcje, na które jeździ. Była ostatnio w Hiszpanii, przeszła trasę do Santiago de Compostela pieszo. Jej choroba, jej kondycja fizyczna jest taka, jaka jest, ale ona pokonuje kolejne granice w swoim życiu. Dlaczego wam o tym mówię? Dzisiejszy fragment Ewangelii. Jezus jest po rozmrożeniu chleba. Tłumy ludzi, które zostały nakarmione, każe uczniom wsiąść do łodzi i odpłynąć na drugi brzeg, a on do nich dołączy. Sam został, odprawił tłumy, a potem poszedł na górę i tam się modlił. Wieczór zapadł, a on się modlił, czyli od wieczora modlił się do późnej nocy. Potem mamy takie sformułowanie: o czwartej straży nocnej uczniowie ujrzeli go kroczącego po jeziorze. W dawnych czasach były takie cztery straże nocne. Strażnicy obchodzili miasto, pilnując, czy wróg się nie zbliża, czy ktoś czegoś nie próbuje ukraść. Czwarta straż nocna to między godziną trzecią a czwartą nad ranem, a więc było jeszcze ciemno. Sprawdziłem w Izraelu, najdłuższy dzień w roku to dwudziestego pierwszego czerwca i tam słońce wschodzi tego dnia o piątej trzydzieści. Musiało być ciemno.
Oni byli w łodzi, próbowali płynąć, ale pod wiatr, był im przeciwny. Byli pewno umordowani tym rozdawaniem chlebów, potem płynięciem nocą po jeziorze Galilejskim. I w pewnym momencie zauważają, że ktoś idzie po jeziorze obok ich łodzi. Ich reakcja dorosłych mężczyzn była taka, że krzyknęli ze strachu, wystraszyli się. I Jezus mówi: odwagi, nie bójcie się, to ja jestem. I odzywa się Piotr. Jeżeli to Ty jesteś, to każ mi przyjść do siebie po wodzie. Nie rozpoznał go, słyszał tylko głos. Jezus mówi: przyjdź. I Piotr uwierzył słowu Jezusa, wychodzi z łodzi i idzie po wodzie. Jego wiara opierała się na tym, co zobaczył. Zobaczył Jezusa, który idzie po wodzie. Uwierzył Jezusowi, uwierzył, że jest to możliwe i też szedł po wodzie. Do momentu, kiedy zobaczył silny wiatr, wystraszył się i zaczął tonąć. I Jezus mu wyrzucił: czemu zwątpiłeś, człowieku małej wiary? Człowieku małej wiary. Wiara może góry przenosić. W dniu wczorajszym czytaliśmy fragment Ewangelii, który mówi o historii, która wydarzyła się, gdy uczniowie próbowali uzdrowić pewnego syna człowieka, nie mogli tego zrobić. I Jezus wrócił z góry, zobaczył to i uzdrowił tego chłopca. Potem uczniowie podeszli i pytali, dlaczego my nie mogliśmy go uzdrowić, wypędzić tego złego ducha z chłopaka. I Jezus mówi tak: z powodu małej wiary waszej. Gdybyście mieli wiarę jak ziarko gorczycy, powiedzielibyście tej górze: przesuń się stąd tam, a przesunie się. I nic nie będzie dla was niemożliwego. Czy masz wiarę, która góry przenosi? Czy masz wiarę, która jest w stanie cię wyleczyć z choroby? Czy wierzysz, że Bóg może wszystko, że nie ma rzeczy niemożliwych? Kiedy był w swoim rodzinnym mieście Jezus w Nazarecie, nie mógł uczynić wielu cudów i powiedział: z powodu niewiary tych, którzy go znali. Czyjaś niewiara może ograniczyć twoje możliwości, bo ktoś nie wierzy w ciebie, nie wierzy, że podołasz. Podziwiam tę kobietę, o której mówiłem, za jej wiarę. Kupując te narty i myśląc o tej Marcialondze, totalnie mnie rozłożyła. Jaką trzeba mieć wiarę? Jaką trzeba mieć wiarę? Ona jest dla mnie wzorem wiary. Jako człowiek, którego poznałem w życiu. Prośmy Boga o taką wiarę, która góry przenosi. Amen.